Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, kto mówi mi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki.
Nie każdy, kto mówi mi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Dzisiaj widzimy Pana Jezusa, który mówi przypowieść o budowaniu domu. Jeden jest zbudowany na piasku, drugi na skale. Na piasku zbudowany dom to taki, który się rozsypie. Nie każdy, kto modli się, kto wzywa imienia Pańskiego, buduje swój dom na Chrystusie. Są słowa i są czyny. Jeżeli czyny nie idą za słowami, to znaczy, że człowiek buduje dom na piasku. Natomiast kiedy czyny wyrażają słowa, które zostały przyjęte na modlitwie, to wtedy możemy powiedzieć, budujemy swoje życie na Chrystusie, idziemy za Nim, za Jego Słowem, wcielamy Słowo Chrystusa w nasze życie. Co to znaczy budować dom na skale? To znaczy nie tylko mówić do Boga, ale przede wszystkim słuchać Boga. Ktoś, kto nie słucha Boga, a tylko do Niego mówi, prędzej czy później może się przekonać, że jego modlitwy zamienią się w proch, w pył, w piasek, ponieważ on budował przez te mnóstwo słów modlitewnych swój dom życia na tych oczekiwaniach. A myśmy się spodziewali, że tyle modlitw odprawiłem, tyle modlitw wypowiedziałem, a tu wszystko się rozsypało. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że dom był budowany na oczekiwaniach. Nie na zawierzeniu, nie na słuchaniu Boga, lecz na mówieniu do Boga i na pewnego rodzaju pragnieniach, aby Bóg spełnił to, co ja chcę.
W wierze to przede wszystkim chcemy zawierzyć Bogu, żeby spełniła się Jego wola, żeby Bóg spełnił to, co On chce wobec nas. Dzisiaj Pan Jezus chce, żebyśmy na nowo zawierzyli Mu, posłuchali Go, zbudowali swój dom na Słowie Bożym, na Bożej obietnicy, na wierności przykazaniom, na wierności temu, co jest od 2000 lat niezmienne, na Słowie Chrystusa. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą, mówi Pan Jezus. Zatrzymajmy się i zastanówmy, jak słowa Chrystusa realizują się w naszym życiu. Czy rzeczywiście nasze życie jest zbudowane na obietnicy Bożej? Czym bardziej się przejmujemy? Czy słowami Chrystusa, który obiecuje, że jest z nami po wszystkie dni aż do skończenia świata, czy też słowami innych ludzi, czy swoimi myślami, czy jakimiś pokusami, zwątpieniami, które może bardziej nas angażują, czyli bardziej przejmują nasze serce i powodują, że serce jest niespokojne. Dzisiaj jest pierwszy czwartek miesiąca. Szczególnie modlimy się za kapłanów. Dziękujemy za Eucharystię. Pamiętajmy też o rodzinach, o małżeństwach, które często tak szybko po zawarciu sakramentu małżeństwa się rozsypują. To już kiedyś opowiadałem, ale jeszcze raz przypomnę, że zdarzyło mi się, kiedy prowadziłem wykłady, przed rozpoczęciem wykładu, w zasadzie już miał się rozpocząć wykład, jeden z kleryków miał gazetę i zapytałem, co tam w gazecie napisali. Więc jeden z kleryków odpowiedział: w Polsce co dziesiąta para już po roku rozpada się. Zapytałem ich, jak sądzą, co jest tego przyczyną. I wielu odpowiadało po prostu tak, jak często się mówi, że po prostu niedojrzałość psychiczna, niezdolność, albo po prostu się nie poznali, za szybko ten ślub i tak dalej, i tak dalej. Był wśród tych kleryków wdowiec. Obecnie już jest księdzem, ksiądz Antoni Kieniewicz. Zanim on został księdzem, jego syn został księdzem, Piotr Kieniewicz, których serdecznie pozdrawiam. I on odpowiedział, że to wszystko zależy od fundamentu. Na jakim fundamencie się buduje? Czy się buduje na piasku uczuć, że będzie nam miło i przyjemnie, czy na Chrystusie, któremu się obiecuje? I obiecuje się tej drugiej osobie, że Nie opuszczę Cię aż do śmierci. Że ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską, ale nie uczucia. Miłość jako pewien wybór drogi miłości i wierność temu wyborowi, jak to mówił święty Augustyn, czyli miłość i wierność połączona wtedy są fundamentem zbudowanym na Chrystusie, bo Chrystus daje tę moc, aby to wypełnić. Zresztą ta przysięga kończy się słowami: tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Zbudowanie domu na fundamencie Chrystusowym, na Jego słowie, na Jego obietnicach, na Jego też przysiędze, bo Bóg też nam przysięga, my przysięgamy, ale On wcześniej nam obiecuje. Jeżeli na tym zbudujemy nasze życie, rzeczywiście przetrwamy i burze, i wichry, i różne trudności jeszcze bardziej nas wzmocnią. Takie małżeństwo, czy taka relacja z Chrystusem będzie jeszcze silniejsza po tych doświadczeniach. Sprawdzi się, na czym jesteśmy zbudowani. Na tę drogę budowania naszego życia na Chrystusie, na tej skale, która ratuje nas od wszelkiego rodzaju upadku, żeby ten upadek nie był wielki, żeby go w ogóle nie było, żebyśmy trwali przy Chrystusie. Na tę drogę przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.